Cześć, witajcie, jest początek weekendu, piątek, godzina trzynasta, czas na kanał Pogromcy Betów i kolejne typy na nim. Jako że jest piątek, wiadomo, wlatuje odcinek trzy w jednym, gdzie podaję typy na piątek, przy okazji progresji, sobotę oraz niedzielę, gdzie postawimy sobie kupony tradycyjnie za pięćdziesiąt złotych. Zanim oczywiście przejdziemy do klub programu, małe ogłoszenia, małe bądź duże, jak kto woli. Po pierwsze konkurs, ten, gdzie zgarnąć można pięćdziesiąt złotych, typując wynik spotkania oczywiście po typach piątkowych, a konkurs dla nowych graczy Superbet na samym końcu odcinka, tam wszystko jest wyjaśnione, wytrzymajcie do końca. Ja jeszcze wspomnę o tym, że oczywiście typujemy sobie na Superbet. Superbet jest partnerem tego kanału, więc zachęcam do zapoznania się z ofertą tego bookmachera. Poza tym tą ofertę Wam przedstawię tutaj przy okazji typów. No i oczywiście zakładka promocje również jest do Waszej dyspozycji, jest tego naprawdę bardzo dużo, a ja w tym momencie rozwinę, rozwinę sobie na przykład Super Game Jackpot, gdzie do wygrania jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy i jak widzicie, kiedy go otworzę, mamy tutaj wejdź do gry za darmo, klikamy i musimy odpowiedzieć na cztery pytania dotyczące wyników spotkań. Pierwszym jest Union Berlin, Borussia Dortmund, pięć spotkań, przepraszam bardzo, tak, pięć spotkań. Drugim spotkaniem jest Legia Warta, Leicester West Ham oraz jest jeszcze Atalanta Juventus i, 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 i Espanyol kontra Barcelona. Jak sobie tutaj poklikacie wyniki, to macie szansę oczywiście na dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych w gotówce. Bardzo fajna sprawa. U nas oczywiście można jeszcze otrzymać poza tymi pięćdziesięcioma złotymi w konkursie dwadzieścia złotych na, za dołączenie do grupy na Facebooku oraz tam również odbywają się na Facebooku różne konkursy, w których do zgarnięcia również bonusy na zakłady sportowe na Superbet. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymacie freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni Was cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Yy, Okej, zanim przystąpimy do typowania piątkowego, muszę powiedzieć, że w momencie nagrywania odcinka trwa jeszcze mecz na, mistrz-, na e, Igrzyskach Olimpijskich, oczywiście w hokeja, Szwecja, Słowacja, który to postawiłem na wczorajszym kuponie. Natomiast jeżeli oglądacie mnie od dłuższego czasu, a jeżeli nie, to powiem w tym momencie, na Superbet jest coś takiego jak super przewaga. Super przewaga polega na tym, że jeżeli zespół, który postawiliśmy, osiągnie jakąś tam e, różnicę bramek w spotkaniu, w zależności od dyscypliny, to kupon, niezależnie od tego, jak zakończy się spotkanie, się zieleni. I tak jest w przypadku hokeja. Szwecja w tym momencie w pierwszej tercji wygrywa trzy do zera. Nasz kupon jest zielony, nie interesuje nas zupełnie już nic do końca tego spotkania. Stąd też mogę śmiało powiedzieć i pokazać kupon w sumie na ekranie, że Gramy dziś z powrotem pierwszy próg za dwadzieścia pięć złotych. Łapeczka w górę, subskrypcja mile widziana. Ja przechodzę do typów piątkowych. Patrzę tutaj na moją ściągaweczkę i już wiem, że pierwszym typem na naszym kuponie będzie Liga Portugalska i hit dzisiejszego dnia. Piłka nożna, Portugalia, sobie zjedziemy w dół, jest tego trochę dzisiaj. W ogóle, jeżeli chodzi o spotkania dzisiejsze, jeżeli, kiedy je wybierałem, kiedy robiłem analizy, to zauważyłem, że jest bardzo dużo spotkań z potencjałem na typ B T T S. Oczywiście wszystkich ich nie zawarłem na kuponie, ale jeżeli czegoś nie będzie, to możecie znaleźć to na grupie na Facebooku. Jeżeli nie ode mnie, to na pewno od chłopaków z moderacji. Porto kontra Sporting Lizbona to jest ten hit, o którym mówiłem. Jak widzicie, kursy bardzo duże na zwycięstwo jednej i drugiej drużyny, co nie dziwi, jest to lider i wicelider, e, lider oraz wi-, e, mistrz aktualny kraju, mówię tutaj o Sportingu. Sporting aktualnie w tabeli goni Porto, jest to dodatkowa motywacja e, ku temu, aby to spotkanie wygrać. Z drugiej strony Porto, które świętu-, świę-, święci, świętuje e, bardzo długą serię zwycięstw. E, nie wiem dokładnie, ile ich jest, nie będę tego liczył tutaj, ale jest naprawdę tego naprawdę sporo. E, potencjał ofensywny jednej i drugiej drużyny pozwolił mi sądzić, że w tym spotkaniu, tak jak i w poprzednim bezpośrednim pomiędzy tymi dwoma drużynami, zobaczymy bramki z jednej i z drugiej strony. E, obie drużyny strzelą, rozkładamy sobie jeden osiemdziesiąt pięć, tak. No i to jest pierwszy typ na naszym kuponie. Na dzisiejszym piątkowym kuponie będą dwa typy po podobnych kursach. Drugim typem jest hokej. E, lubię stawiać hokej, trwają Igrzyska Olimpijskie, więc będzie tego naprawdę dużo tutaj na, u nas na kanale. E, hokej, hokej, hokej. E, hokej na lodzie, damy sobie sobotę. Tak, sobotę, bo ten mecz rozgrywany jest o piątej rano w sobotę, więc e, w sumie to i tak do poniedziałku możemy grać naszą progresję, żeby się rozliczyła. E, Kanada U S A, czyli w sumie hit e, Igrzysk Olimpijskich już w fazie grupowej. Te dwa zespoły trafiły właśnie do jednej grupy. E, I co można powiedzieć o tym meczu? To to, że według mnie i według bukmacherów Kanada jest tutaj faworytem. Dlaczego? Prosta sprawa. E, sezon w N H L troszeczkę poprzez koronawirusa się poprzesuwał i e, największe gwiazdy właśnie z N H L nie zostały wypuszczone przez swoje kluby do zagrania właśnie w tych Igrzyskach Olimpijskich. Tam jest praktycznie środek sezonu. Największe gwiazdy nie pojechały zarówno w Kanadzie, jak i w U S A, z tym, że kanadyjscy zawodnicy, większość kanadyjskich zawodników, która pojechała na olimpiadę, gra w najlepszych ligach europejskich, lidze rosyjskiej też, K H L, a jeżeli chodzi o drużynę U S A, są to głównie gracze młodsi. Jest to najmłodsza drużyna od dwudziestu ośmiu lat wystawiona e, przez U S A e, na olimpiadzie. Warto wspomnieć na przykład, że bramkarz U S A ma tylko dziewiętnaście lat, grają głównie zawodnicy z lig akademickich. E, oczywiście poradzili sobie oni tak czy siak z naturalizowaną drużyną Chin aż osiem do zera. Kanadyjczycy wzięli rewanż nad Niemcami pięć do jednego. Potencjał ofensywny tych dwóch drużyn jest, mógłbym zagrać tutaj na powyżej, e, powyżej bramek, na przykład Tutaj mamy linię najniższą powyżej trzy i pół, co jest dla mnie śmieszne. Powyżej pięć i pół to już jest jakiś rozsądny kurs jeden dziewięćdziesiąt pięć. Ja natomiast idę w zwycięstwo Kanady. Uważam, że Kanadyjczycy wygrają ogólnie całą tą olimpiadę. To raz, a dwa, że wygrają to spotkanie z a młodymi Amerykanami. Dwa typy, jak widzicie, już doszliśmy do poziomu trzy dwadzieścia cztery, jeżeli chodzi o kurs. dwadzieścia pięć złotych jest wpisane, ja stawiam zakład, no i czekamy, aż się zazieleni. Tak jak wspomniałem, na koniec piątkowych typów konkurs, gdzie do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych. Wy musicie wytypować dokładny wynik spotkania Lipsk-Köln w lidze, w Bundeslidze. Tak jak wspomniałem, dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola nikiem SuperBet, to, to bardzo ważne. No i wiadomo, liczą się komentarze nieedytowane do rozpoczęcia spotkania. Komentarze pod postem na Facebooku, który właśnie wlatuje na grupę, więc na grupie też trzeba być. A tak jak wspomniałem, za dołączenie do grupy leci dwadzieścia złotych. To jest konkurs, a my przechodzimy do typów sobotnich. Ja już kliknąłem sobie zakładkę w sobotę, no i muszę jeszcze zerknąć sobie na moją ściągawkę, no i mam tutaj trzy spotkania wybrane przeze mnie dla Was właśnie na sobotę z oferty Superbet. Pierwszym spotkaniem będzie spotkanie z Ekstraklasy, które wyświetla nam się w sumie na samym początku. O dwudziestej Lech Poznań u siebie podejmie Nieciecze, Bruk-Bet Termalikę Nieciecza. Oczywiście, Le, jeżeli porównamy sobie, ile transferów e, zrobił Lech, a ile transferów zrobiła Termalica, wychodzi nam na to, że Termalica powinno być w ogóle liderem, jeżeli chodzi o Ekstraklasę w transferach. Bardzo dużo nowych twarzy pojawiło się w Niecieczy, co jest, można by powiedzieć, powinno być przeszkodą. Natomiast w ostatnim spotkaniu z Jagiellonią Białystok piłkarze ci wyglądali, jakby grali ze sobą co najmniej ze dwa lata. Nie, Nieciecza broni się oczywiście przed utrzymaniem, zagra ona z Lechem. Szczerze powiem, e, oglądałem spotkanie Lecha z Cracovią i na samym początku, przed, począ- przed początkiem tego spotkania mówiłem, że Lech przegra dzisiaj z Cracovią. Przy wyniku jeden do trzech dla Lecha, no miałem niesmaczną minę, natomiast wyszło i tak mniej więcej na moje, ponieważ Lech stracił kompletnie koncentrację i zremisował tamto spotkanie i nie wywiózł z Krakowa trzech punktów. Dziś Lech gra u siebie, gdzie czuje się naprawdę najlepiej, jeżeli popatrzymy się na tabelę drużyn, kiedy klikniemy sobie filtr, punkty zdobywane tylko u siebie, znajdziemy tam Lecha na pierwszym miejscu. jeden trzydzieści trzy, ten kurs nas nie dziwi, Lech jest zdecydowanym faworytem i wygra według mnie z czerwoną latarnią ligi. E, tak jak wspomniałem, te transfery może na korzyść Niecieczy w liczbie, ale jeżeli chodzi o jakość transferów, no to wiadomo, Lech bije na głowę drużynę z Małopolski. To jest pierwszy typ. Drugim typem będzie Liga Hiszpańska, no i zespół, w sumie to dwa zespoły, które w tym sezonie zaskakują, jak na swój potencjał robią wynik na, naprawdę ponad stan, zwłaszcza Rayo Vallecano, kiedy gra u siebie. U siebie jest bardzo silne, pokazało to na przykład w poprzednim spotkaniu Pucharu Króla z Betisem. Zastanawiałem się nad obstawianiem tego spotkania, no, ale później stwierdziłem, że może się tam zdarzyć wiele. Rayo przede wszystkim strzela gole. Strzela gole praktycznie w każdym spotkaniu, z którym gra.
Dwa ostatnie może o tym nie mówią, no ale jak, tak jak się mówi, wyjątek potwierdza regułę. Dziś faworytem według bukmacherów jest właśnie drużyna gospodarzy. Eee, kurs dwa dwadzieścia pięć, troszeczkę wysoki, nie będę tutaj stawiał aż tak ryzykownego typu. Eee, roz, rozłożyłem sobie zakładkę pierwsza drużyna strzeli gola, no i tutaj kurs jeden trzydzieści dwa jest jak najbardziej do zabrania. I tak sobie właśnie na naszym kuponiku zagramy. Według mnie Rayo ma na tyle potencjał ofensywny, żeby Osasunie tą bramkę strzelić. Już strzelali bramki z groźniejszymi rywalami. Dlaczego miałoby się nie udać i teraz? Kolejny typ i ostatni typ na tą sobotę to zespół, który ostatniej kolejce naprawdę mnie nie tyle zadziwił, co wprawił w zachwyt. Typowałem ich spotkanie z tym, że typowałem e, na powyżej dwa i pół gola i obie drużyny strzelą gola. Tam się nie pomyliłem, ale powiedziałem, że Borussia Dortmund raczej to spotkanie wygra. Nie wygrała, co więcej, przegrała naprawdę bardzo wysoko. Mowa tutaj już chyba wiecie o Bayerze Leverkusen. Aktualnie świętują oni serię trzech, pora- trzech porażek, trzech zwycięstw z rzędu w Bundeslidze. Gonią Bayern Monachium, co pewnie jest nie do zrobienia, natomiast ten, to wicemistrzostwo w Leverkusen i tak byłoby przyjęte z pocałowaniem ręki. Dziś zagrają oni ze Stuttgartem, czyli czerwoną latarnią ligi, która aktualnie ma trzy porażki z rzędu, jeżeli chodzi o Bundesligę. jeden czterdzieści trzy to i tak jest kurs troszkę zawyżony według mnie, ale dla nas dobrze. Lecimy ze zwycięstwem Leverkusen, no bo powiedzmy sobie szczerze, jeżeli wygrywa się z Borussią na wyjeździe aż pięć do jednego, no to dlaczego miałoby się nie wygrać u siebie z ostatnim zespołem w lidze? Byłoby to bardzo, bardzo dziwne. Skład raczej będzie niezmieniony, z tego co wiemy, nie ma żadnych absencji, więc bólu głowy trenera również nie. No i to zamyka nasz kupon po kursie dwa pięćdziesiąt jeden, gdzie wpisuję sobie pięćdziesiąt złotych, więc musicie mi dać chwilę. Dobra, pięćdziesiąt złotych jest wpisane, postaw zakład teraz, no i czekamy, aż się zazieleni. No i przenieśmy się chyba od razu do zakładki niedziela. Usuniemy sobie tutaj typy, a ja zerknę na moją ściągawkę. No i tak jak w sobotę, tak i w niedzielę na pierwszym planie pojawia się nam Ekstraklasa. Mecz o dwunastej trzydzieści. Wisła Płock u siebie zagra z Piastem Gliwice. No i tak jak przyjąłem całą od początku sezonu narrację, tak i teraz się w tym utrzymuję. Kiedy Wisła Płock gra u siebie, wystarczy zerknąć na tabelę punktów u siebie, to zazwyczaj wygrywa, a już na pewno strzela bramki, niezależnie od tego, kto przyjedzie do Płocka. To bramkę traci, nie wiem co, o co tu chodzi, drużyna trenera Bartoszka u siebie jest zupełnie innym zespołem niż na wyjazdach. No i tak jak wspomniałem, no bramka z Wisły, ze strony Płocka raczej, raczej na pewniaczkiem. Pierwsza drużyna strzeli gola, już rozłożyłem. Kurs to jeden trzydzieści pięć, no i zostawiamy to na naszym kuponiku, ale można jeszcze dodać, z drugiej strony przyjeżdża tam Piast, który ma trzy porażki z rzędu. Ta ostatnia oczywiście w pucharze w derbach z Górnikiem, co jest dodatkowym, dodatkowym minusem. No i Piast przede wszystkim traci dużo goli.
niezależnie od tego, czy gra na wyjeździe, czy u siebie. I kolejny typ pochodzić będzie z Premier League. Wziąłem na tapet mecz zespołu, który oglądałem ostatnio przy okazji ostatniej kolejki Premier League. Grali tam oni z Leeds, co prawda mecz nie był wygrany, natomiast co dla mnie ważne, tych bramek pojawiło się ze strony The Villans bardzo dużo, bo mowa tutaj o meczu Newcastle właśnie Aston Villa. Newcastle w strefie spadkowej, Aston Villa aktualnie Aktualnie trzy mecze z rzędu bez porażki, a co ważne, trzy mecze z rzędu ze strzelonym golem. Aston Villa naprawdę bardzo dobrze wyglądało w tamtym spotkaniu ofensywnie. Nie wiem, czy to kwestia tego, że Leeds wyglądało fatalnie w obronie, natomiast jeżeli popatrzymy się, jak gra Newcastle w tym sezonie w defensywie, można by stwierdzić, że Aston Villa będzie miała lekko ułatwione zadanie, żeby strzelić bramkę tutaj na Saint James's Park. A sprawdźmy, jak wygląda właśnie typ na druga drużyna strzeli gola. To jeden dwadzieścia osiem, troszkę niżej niż pozostałe typy, które znajdą się na kuponie, natomiast zostawiam to jako drugi typ i mogę przenosić się do kolejnego. Sobie zerknę tutaj. Tak, końcowym, ostatnim typem na naszym kuponie będzie Liga Włoska. Sobie kliknę tak, niedziela. I, i w dół, i w dół, i w dół mamy tutaj mecz pomiędzy Milanem a Sampdorią. Jest o dwunastej trzydzieści, czyli wtedy co Wisła Płock zagra z Piastem. No i klikamy tutaj zwycięstwo Milanu, nie mogłoby być inaczej. Zresztą kto oglądał spotkanie Milanu z Lazio w Pucharze, ten wie, że ten wynik cztery do zera jest jak najbardziej zasłużony dla drużyny Rossonerich. Jest w formie przede wszystkim Olivier Giroud, który strzela gola za golem, przeżywa drugą młodość. Według mnie Milan z Sampdorią sobie u siebie radzi. Kurs jeden czterdzieści dwa, zamykający nasz kupon, pięćdziesiąt złotych już wcześniej wpisałem, więc pozostaje, nie pozostaje mi nic innego jak postawić zakład. No i czekamy, aż się nam zazieleni ten niedzielny kupon. A to by było na tyle, jeżeli chodzi o typy, które mam dla Was na odcinku. Więcej znajdziecie na grupie na Facebooku i na samym końcu obiecany konkurs dla nowych graczy Superbet. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim zarejestrować się z kodem P B V I P, znajdziecie go w opisie filmu oraz na, wspominałem o nim na samym początku filmu. Wpłacić pięćdziesiąt złotych na swoje konto na Superbet oraz napisać swój nick pod postem na Facebooku, który właśnie wlatuje i to tyle. Zgarniacie szalik lub piłkę ulubionej drużyny swojej wybranej. E, już parę piłek i szalików wysłaliśmy do naszych graczy, e, więc bardzo serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w konkursie, tak jak wspomniałem na początku, rejestracja z P B V I P, wpłata pięćdziesiąt złotych i to tyle. E, leci do Was szaliczek lub piłeczka. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Widzimy się w poniedziałek o godzinie trzynastej. Miejmy nadzieję z powrotem z pierwszym progiem progresji, bo idzie nam naprawdę to dobrze w tym momencie. E, ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłej reszty weekendu, a przede wszystkim zieloności. E, trzymajcie się. No i co? Do zobaczenia. Cześć.